Transformacje Galileusza. Samo sformułowanie na pierwszy rzut oka, wtedy kiedy pierwszy raz słyszymy to sformułowanie, może budzić wątpliwości. Co to znaczy? Rozszyfrujmy najpierw słowo transformacja. Transformacja jest to przekształcenie jednego w drugie. Na matematyce możemy przekształcać jedno równanie w inne, jeśli jest zadany algorytm, w jaki sposób to można robić. Transformacje Galileusza dotyczą fizyki, dotyczą mechaniki klasycznej i będą one dotyczyć przekształcenia współrzędnych z jednego układu inercjalnego do drugiego. Jeden będzie układem nieruchomym, a drugi poruszającym się względem niego ze stałą prędkością. Wyobraźmy sobie więc pociąg. Pociąg z przełomu XIX-XX wieku, a więc skład wagonów ciągnie parowóz, lokomotywa. I ten parowóz, ciągnąc skład wagonów, poruszają się one razem po linii prostej ze stałą prędkością u. Ruch pociągu jest jednostajny, prostoliniowy. Na końcu tego wagonu, na końcu tego składu wagonów znajduje się pasażer, którego oznaczyłem na czerwono. I ten pasażer rusza w kierunku lokomotywy. Ponieważ tłoku w wagonach nie ma, porusza się on względem pociągu ze stałą prędkością. Tu znajduje się zawiadowca stacji, który obserwuje ten pociąg. No i po pewnym czasie pociąg znajduje się w tym miejscu względem zawiadowcy stacji, ale popatrz na pasażera. Pasażer był na końcu ostatniego wagonu, a teraz znalazł się na początku pierwszego wagonu tuż za lokomotywą. Pociąg przebył odległość, zaznaczam ją, od końca ostatniego wagonu do końca ostatniego wagonu 60 kilometrów. W tym samym czasie pasażer względem pociągu przebył drogę, popatrz, był na końcu, jest na początku, czyli przebył drogę, no, przyjmijmy 1 kilometr, był to bardzo długi pociąg. Pasażer względem torów, względem nieruchomej ziemi przebył drogę stąd, z końca do początku, czyli przebył 61 kilometrów.
No to wprowadzamy oznaczenia. Jeśli zwiążemy z ziemią układ nieruchomy, którego oś pokrywa się z kierunkiem ruchu pociągu, to 61 km będzie współrzędną położenia pasażera względem tegoż nieruchomego układu odniesienia x. Dwie osie pozostałe Y i Z są prostopadłe do osi X, a ponieważ pociąg porusza się wzdłuż osi X, to współrzędne Y i Z nie ulegają zmianie. Względem wagonów, względem pociągu, pasażer poruszał się tak, że przebył drogę 1 km. Względem układu ruchomego, czyli względem pociągu, pasażer przebył drogę x'. To jest współrzędna końcowa położenia pasażera względem układu ruchomego, poruszającego się ze stałą prędkością. Od tego momentu wszystko, co będzie się działo względem układu poruszającego się inercjalnego, będę oznaczał wskaźnikiem prym. Względem układu nieruchomego to, co się dzieje, będę oznaczał tak jak tu x, y, z i tak dalej. No to droga przebyta przez wagon, przez pociąg, te 60 km, to jest nic innego jak U razy T. Wszystko to, co do tej pory powiedziałem, dzieje się w tym samym czasie T. No to jaki jest związek między x, x' oraz U razy T? Ano taki. Odległość x jest równa x' plus U razy T, czyli współrzędna względem nieruchomego układu odniesienia jest równa sumie współrzędnej względem ruchomego plus droga przebyta przez układ poruszający się, układ odniesienia ruchomy. I to, co powiedziałem wcześniej, Y i Z nie ulegają zmianie. I zmianie nie ulega również czas. Czas w mechanice klasycznej jest absolutny. Zatem czas mierzony przez pasażera, jak i przez zawiadowcę stacji, jest to ten sam czas. Zatem T jest równe T'. I to są przekształcenia Galileusza. To są transformacje Galileusza.
Popatrz, chcesz znaleźć współrzędną punktu względem osi x, no to do współrzędnej względem układu ruchomego x' dodaj drogę przebytą przez poruszający się układ odniesienia. Jeśli z tego układu wyznaczymy x', y', z' i t', to będziemy mieli transformację odwrotną Galileusza. No tego nie będę czynił, bo to nie jest nam specjalnie do niczego potrzebne.